Witam wszystkich. Dzisiaj są walentynki. Ja strasznie lubię walić tynki. Ja to państwu pokażę, jak ja to walę te tynki. Zaraz będę walił tynki w walentynki. <laughs> Oto tak wygląda walenie tynku. Stanę se i walę tynki. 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 Ja to pokazałem, jak walę tynki w walentynki, bo nie mam zaprawy tynkarskiej, tylko pokazałem tak na sucho, jak się wali tynki w walentynki śniegiem. Ale tak się <laughs> wali tynki walentynki. To pokazuję. Jo. <laughs> Tylko, a jeszcze żeby było fajniej, to powiem, że dzisiaj są moje urodziny. I ja w te walentynki kielnią walentynki na całego. Dziękuję, pozdrawiam wszystkich.